Siema widzowie, z tej strony znowu ja, a ze mną jest czerwony klucz.
Nie.
Tak. I gramy, i gramy w jeden, w taki jeden tryb. Mnie do tego, kropka mnie do tego namówił.
Najbardziej. Tak, by był cringe.
Mm, nice, laguje.
Masz dwa F P S-y.
A, a co już, a co już jest powiadomienie o live'ie? A! <laughs> Widzowie, widzicie.
Lol.
Widzicie to, widzowie, jak, jak to laguje?
E.
Jezu. Ja,
Co za deb.
ja może sobie czat na telefonie odpalić, żeby wiedzieć cokolwiek, co kto pisze.
<laughs> Ty masz dwa F P S-y, naprawdę, ty się ruszyć nie możesz.
Bo ja nic, bo ja teraz chodzę w ogóle.